Dobra, dobra. Ja wiem, że te kickflipy nie są szczególnie wybitne, ale deskorolka to jest naprawdę moja duża zajawa, dlatego w końcu postanowiłem otworzyć film na przeprogramowanych w taki sposób, ale to nie jest przypadek, bo do deskorolki jeszcze wrócimy, omawiając temat tego odcinka, czyli pytanie, czy wiedza może być bezużyteczna. O co tutaj chodzi? Pozwólcie, że najpierw zachęcę Was do śledzenia przeprogramowanych. Kliknijcie subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów z tego kanału. Jeśli jesteście świadomymi programistami i chcecie w świadomy sposób budować swoją karierę w tym zawodzie, to koniecznie śledźcie naszą dwójkę. Zapewniamy Wam wartościowe materiały oraz gości, którzy pomogą Wam lepiej zrozumieć branżę I T i programowanie. Jeśli śledzicie już przeprogramowanych, to możemy teraz skupić się na krótkich, przedweekendowych rozkminach związanych z tym, czy wiedza może być bezużyteczna. O co tutaj właściwie chodzi? Takie trzy kluczowe sprawy, o których chciałbym powiedzieć. W ostatnim czasie zacząłem się zastanawiać, na ile spędzanie czasu przy takich materiałach jak książki może być prokrastynacją. To całkiem nietypowe, prawda? Powiemy, że prokrastynacja, czyli świadome odwlekanie wykonywania jakichś ważnych czynności, może być na przykład związane z przeglądaniem mediów społecznościowych, z przeglądaniem Instagrama, z przewijaniem Facebooka, z na przykład układaniem ubrań w pewien określony sposób w momencie, kiedy mamy zrobić coś ważnego. Czasami prokrastynacja to może być sprzątanie mieszkania. Mniej więcej wiecie, o co chodzi. Odwlekamy coś ważnego, na przykład ważne spotkanie, ważną rozmowę, jakimiś pozornie istotnymi rzeczami, które tak naprawdę mogłyby poczekać na dowolną inną porę. Kiedyś zauważyłem, że czasami w naszej branży programiści i wszelkiego typu pracownicy umysłowi lubią wykorzystywać takie aktywności jak chociażby właśnie czytanie książek do czegoś w rodzaju prokrastynowania. No bo zobaczcie, przeczytam na przykład taką książkę Crucial Conversations i będę miał poczucie, że wzrosłem, że moje życie stało się lepsze, że stałem się mądrzejszy, że od teraz potrafię lepiej wykorzystywać właśnie to, co napisano tutaj, do tego, żeby rozwiązywać problematyczne sytuacje. Oczywiście nasz organizm zadziała tak, że jeśli właśnie dostarczymy mu dawkę takich pozytywnych wrażeń po przeczytaniu książki i dodatkowo wytłumaczymy to sobie, że to jest coś pozytywnego, to nie jest oczywiście, wiecie, przeglądanie Instagrama, Facebooka, no to będzie chciał więcej. My sami zaczniemy się tym chwalić, ja sam się tym chwalę i wpadniemy w takie błędne koło zdobywania takiej suchej wiedzy teoretycznej. Nieraz czy ja, czy Marcin, czy inne osoby właśnie z tej branży chwaliły się, czy świadomie, czy nie, ile na przykład przeczytały książek.
I ja tutaj dzisiaj chciałbym lekko sprowokować całe to towarzystwo łącznie ze mną, pytając, ile z tej wiedzy tak naprawdę wykorzystałeś w praktyce? W języku angielskim istnieje takie stwierdzenie całkiem dobrze określające to rozróżnienie pomiędzy wiedzą teoretyczną a wiedzą, która faktycznie tworzy się w kontekście wykorzystania czegoś takiego jak na przykład książka w praktyce. I tym stwierdzeniem, tym określeniem jest określenie knowledge versus wisdom. Knowledge jest to wiedza sucha, wiedza teoretyczna, wiedza, którą pozyskujemy na skutek czytania książek, artykułów, oglądania prezentacji, filmów, słuchania mądrych ludzi. Ale właśnie w tym stwierdzeniu chodzi o to, że to nie jest wisdom, to nie jest cel ostateczny, to nie jest ta mądrość, którą wykorzystujemy w sytuacji, kiedy konfrontujemy tą wiedzę teoretyczną z prawdziwymi wydarzeniami. No i tutaj właśnie powstaje ten rozdźwięk pomiędzy aktywnościami, które mają nam przynosić coś dobrego, a wykorzystaniem ich w praktyce. To, że czytamy bardzo dużo książek, obkładamy się filmami, prezentacjami, słuchamy mądrych ludzi, to jest dopiero knowledge. To może być równie dobrze traktowane jako prokrastynacja. Powinienem zaangażować się w jakiś projekt, ale poczytam o zarządzaniu projektami. Powinienem dodać coś do strony internetowej, ale poczytam o frameworkach. Powinienem zmienić architekturę mojego rozwiązania, ale poczytam znane, mądre głowy na Twitterze, które piszą o tym, jak architektura powinna wyglądać. Oczywiście, jeśli za tym idzie działanie, to spoko, ale bardzo często za tym działanie niestety nie idzie. I to jest problem. Mylimy knowledge i wisdom. Dlaczego na samym początku powiedziałem o deskorolce? Zrobiłem sobie w kontekście deskorolki taki mały eksperyment. Policzyłem to, ile w tym roku faktycznie spędziłem czasu na deskorolce i porównałem to z tutorialami, które obejrzałem na YouTubie. Jak prezentują się te liczby? Jeśli chodzi o mój czas na deskorolce, to wychodzi mi, że mniej więcej na deskorolce w tym roku jeździłem piętnaście tygodni, co dwa dni, gdzieś po półtorej godziny, wychodzi czterdzieści pięć godzin. I taką właśnie liczbę, czyli czterdzieści pięć godzin, porównałem z czasem, który spędziłem na YouTubie. No wiecie, jak siedzę na YouTubie i oglądam te wszystkie mądre filmy, jak zrobić kickflipa, jak zrobić sto osiemdziesiąt, jak zrobić ollie, to również mam wrażenie, że jeżdżę lepiej. Ale oczywiście każdy z nas wie, że od oglądania filmików na YouTubie nie zaczniesz jeździć lepiej, co pokazują te filmy, które teraz oglądacie zamiast mojej twarzy. No i wyszło mi, że na YouTubie spędziłem dwie godziny. Od końca maja, kiedy kupiłem deskorolkę, spędziłem dwie godziny łącznie na oglądaniu pięcio-dziesięciominutowych filmów związanych z tym, jak robić taki trik, jak robić inny trik i może jak robić trik jeszcze inny. W moim przypadku ten stosunek wiedzy teoretycznej do wiedzy praktycznej to jest dwa do czterdziestu pięciu. Moglibyśmy powiedzieć, że na każdą godzinę wiedzy teoretycznej spędziłem dwadzieścia godzin jeżdżąc na deskorolce. No i tutaj pytanie do Ciebie. Jak to wygląda u Ciebie z Twoją nauką, na przykład z nauką programowania? Ile czasu poświęcasz na czytanie o tym, jak powinno się coś robić, kontra ile czasu to coś robisz i eksperymentujesz. I to nie jest przypadkowe. W ostatnim czasie napisało do mnie naprawdę sporo osób, na przykład pod filmami, gdzie mówię o wzorcach projektowych, o Angularze, o frameworkach frontendowych, które pytają, czy określoną rzecz można zrobić w taki, a nie inny sposób. No i widzicie, to jest ten problem. Ktoś obkłada się filmami, patrzy na te wszystkie podejścia i zamiast spróbować, bo powiedzmy sobie szczerze, nie ma żadnych konsekwencji w spróbowaniu jakiegoś podejścia w side projectie, on zadaje pytanie. Oczywiście ja rozumiem, bo też byłem początkującym i też zadawałem pytania, ale w tym filmie chciałem zachęcić Cię, że jeżeli ryzyko jest małe i możesz coś wypróbować, możesz coś praktycznie przetestować, to właśnie to jest ten wisdom, którego powinieneś szukać. To jest ta mądrość, za którą powinieneś gonić. Nie do końca musisz się obkładać filmami na przeprogramowanych, żeby zrozumieć frontend, chociaż oczywiście będzie nam miło, jeśli to robisz, ale sprawdź, jak u Ciebie wygląda ten stosunek pozyskiwania wiedzy teoretycznej do budowania praktyki, do budowania mądrości. I to jest właściwie tyle, ile chciałem Wam przekazać. Tak jak mówię, ostatnio zwracam coraz większą uwagę na to, czy na przykład czytanie książek i oglądanie blogów to nie jest nic innego jak prokrastynacja, ale jestem mega ciekaw, jak to wygląda w Waszym przypadku. Jeśli macie jakieś przemyślenia związane z poświęcaniem czasu na naukę, to koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach, a tymczasem ode mnie to wszystko. Miłego weekendu i do następnego.